Andziaks wściekła po odmowie zakupu, czuje się upokorzona. Andziaks zdobyła popularność dzięki swoim tradycyjnym vlogmasom, w których prezentuje luksusowe życie u boku swojego męża, Luki. Jest znana z zamiłowania do ekskluzywnych akcesoriów i nie skąpi na ich zakupach. Angelika Trochonowicz obecnie skupia się na wykańczaniu swojego nowego domu, do którego wprowadziła się tuż przed świętami Bożego Narodzenia. W przerwie od projektowania ogrodu postanowiła zrobić sobie przyjemność, udając się do butiku Hermesa. Niestety, szybko okazało się, że spotkała ją rozczarowanie. Andziaks chciała zakupić drogie klapki, ale odmówiono jej. Od trzech lat Andziaks poluje na swoje wymarzone klapki od Hermesa za cztery tysiące złotych. Po raz kolejny odwiedziła warszawski butik, mając nadzieję na udane zakupy. Zauważyła nawet, że jedna z kobiet zrezygnowała z pary, którą przymierzała. Niemniej jednak, influencerka nie mogła ich nabyć, co opowiedziała w swoim najnowszym filmie. Czuję się upokorzona. To zaczyna ją denerwować. Dlaczego ja muszę prosić? Przepraszam, czy mają buty, które chcę? Niestety, to są bardzo pożądane buty. Nie posiadają ani jednej pary klapków, kiedy jest gorący sezon, w swoim sklepie. Ta pani oglądała te buty, ale chyba ich nie chce. Jeśli nawet nie będzie ich chciała, a są zamówione specjalnie dla tej pani, to musimy je odesłać i dopiero mogę dla pani zamówić, opowiadała Andziaks. Influencerka nie ukrywa swojego oburzenia. Poczucie, że musi się upokarzać przed ekspedientkami, aby sprzedały jej buty przy odrobinie szczęścia, jest dla niej przykre. Czy mogę wydać u was cztery tysiące złotych na te klapki? Cztery tysiące złotych. Chodzę i się proszę, a oni nie chcą. Trzeci sezon chodzę za tymi klapkami i ich nie ma. Nie wiem, po co ten sklep istnieje, nic tu nie ma w tym Hermesa w Warszawie, dodała. Kropka po tym nieudanym doświadczeniu w butiku Hermesa, Andziaks postanowiła podzielić się swoimi uczuciami z fanami w kolejnym filmie na swoim kanale. Wyraziła swoje rozczarowanie i frustracje związane z trudnościami w zakupie upragnionych klapków, które od dłuższego czasu znajdują się na jej liście życzeń. W swoim szczerym monologu Andziaks podkreśliła, że nie chodzi jej tylko o sam produkt, ale także o sposób, w jaki została potraktowana w sklepie. Wyraziła swoje oburzenie nad tym, że musiała się upokarzać i błagać o zakup towaru za wysoką cenę, który był dla niej tak ważny. Tym samym wywołała gorącą dyskusję wśród swoich obserwatorów, którzy zaczęli wyrażać swoje opinie na temat obsługi klienta w luksusowych butikach.
Jednocześnie Andziaks postanowiła przemyśleć swoje podejście do konsumpcji i zastanowić się, czy naprawdę warto poświęcać tyle energii i uwagi na zdobycie drogich przedmiotów, które nie zawsze przynoszą satysfakcję.